Hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku Stumble Guys. Eee, oto ja wyglądający po ostatnim odcinku. <laughs> Po, ostan- po ostatnim Stumble Passie. Mamy nowy sezon, nowy Stumble Pass i nowe misje. O, widzę, że nowych znajomych też mam. To od razu zaakceptujemy. Eee, Emiliowy jeden pozdrawiam i J G C H F G J D T R też pozdrawiam. Eee, No dobra, zacznę sobie standardowo w tym odcinku od kółka nieszczęścia. E, znaczy kółka pięcioklejnotowego. O tak, powinno się nazywać to koło. I co, dostałem pięć żetonów tym razem. No tak, tak, dobrze, dobrze. Dobra, i te pięć żetonów. Mam trochę tych żetonów, więc może sobie wykorzystam chociaż od razu. Momencik, gdzie ja mam tutaj te skrzyneczki. Zobaczmy, co dostanę. Jedno, jedno wykorzystam. Pudełko. I pewnie duplikat. O, o, ale się zdziwiłem. Nie zdziwiłem się w ogóle. Dobra, mniejsza z tym. Ale są nowe wydarzenia, zaraz sobie zagramy. O, jakiś Stumble Pass e, związany z Looney Tunes. Widzę. Ekskluzywne nagrody. I jest tak. Hmm. Plaża piratów. Nie wiadomo jaka misja. I tu jest jakaś nowa ten. Dobra, ale zagram sobie w takim razie Tornado Temple trzy rundy. Nie, nie, nie. To dzięk-, podziękujemy. Tu jest tylko ośmiu graczy i losowe mapki. Okej. Coś mi tu wybiera. Może będzie coś Bikini Bottom. No dobra. Ale jest tylko jedna runda, więc pierwszy wygrywa. Zobaczymy, czy mi się uda tutaj. Jestem na razie pierwszy. Oj, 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 oj. Czy mi się tu uda? Nie, nie udało mi się wpaść na tą platformę, niestety. Nie, nie. Nie, no czemu nie idę w... Dobra, nie jest źle jeszcze, bo nie jestem na samym końcu. No i nie trafiłem. Naprawdę. Dobra, piłka, kulka i płyniemy. Tam już ktoś jest na pewno. Bez wątpienia, moim zdaniem. Przede mną. Ale jeszcze znam tą mapkę, więc mam szansę go dogonić. Tam widziałem chyba, czy to była kula, czy to był ktoś. Hmm, tu są wszystkie te bańki, że tak powiem, całe, więc jest szansa, że nikogo tu przede mną nie było. Dobra, zamykać się, muszle.
Czyżbym był pierwszy? Nie. Fajna byłaby odmiana od, od tej gry. Dawno nie grałem, żebym był pierwszy. Koronka. Czy będzie na samym początku koronka? Nie, nie, nie. Dobra, jestem, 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 jestem pierwszy! Jest, udało mi się. No. Nieźle, nieźle. No, <laughs> oczywiście. Fartem, ale udało się. A akurat Bikini Bottom to jest fajna mapka. Znaczy, no, na początku strasznie się nią, pamiętam, wkurzałem, a, ale jak się umie ją przechodzić, wie jak, to, to ten, to można nie, nieźle, że tak powiem. No ja i tak mógłbym być lepszy, nie? Co? Lepszy wynik mieć oczywiście. Dobra, co to za nowa mapa jest? Spróbujmy. dwudziestu graczy tylko. I no właśnie, to na pewno będzie ta mapa. O właśnie. Rzut. Czy to jest jakiś wyścig? Specjalna przesyłka, ok. Nie wiem, co tu się robi. No, spróbujmy. Jakaś jest... Dobra. Mam jakieś bańki. A, momencik. Czy ja tutaj muszę sabotować inną drużynę w takim razie, tak? Na to wygląda. Oj, wpadłem do tego. Mam bazukę. Nie, T N T. A czemu nie mogę tego rzucić? Czemu oni tego nie przepychają? Przepychać to. Kaczory, kaczory. O, swojego wyrzuciłem. Nie, no nie, nie. Naprawdę. No nie zatrzymajcie, pchajcie nasz. Wózek nasz pchajcie. O rany. Dobra, muszę tu pomóc naszym, bo widzę, że idzie to bardzo wolno. Pobieg do bańki, wbieg do bańki. O, chyba to przegramy, coś mi się wydaje. Tak jest, oni dotarli tu do mety. Dotarli do mety. Cóż, no niestety, po nas. No dobra, już wiem, o co chodzi. Czyli trzeba przepychać wózek, tak? O, fajna gra, fajna. Co oni się tu bawią? Jakoś odpadliśmy, no tak. Eskortuj bombę.
E, no to paru wygranych jest. A no to jest ciekawa mapa i to byłoby fajnie sobie zagrać w sumie z wami, bo jakby to można było ze znajomymi. Ciekaw jestem, czy można to ze znajomymi. Można chyba z tego, co pamiętam. Tak, zagrać ze znajomymi i zrobić grupę własnych graczy. To jest to szansa, że tak powiem, wygrać. Dobra, nie, zagram jeszcze raz. Może mi się uda tym razem wygrać. Ale wyścigi fajne. Hmm, tak myślę, czy nie zrobić live'a z wami, nawet z tego. Chociaż nie wiem. Hmm. Dobra, teraz jestem w czerwonej drużynie. Ja się zajmę przepychaniem chyba teraz. Pobrali tu. O, szybko. Szybko przyjęli. Szybko prze-, przepychamy, widzę. Tam też szybko przepychają. Dobra, mam jakiś tutaj ten do celowania innych. No. Przepychać, przepychać, przepychać. Oj, oj, oj. Spadać. Oj, przegrywamy to niestety, no. Znowuż to widzę, znowuż widzę, że jest z tym słabiutko. Dynamit. No dobra. Spróbujemy dynamitem. Choć ja tu zginęłem. O, oni już przepchnęli wózek pod ten. Oj, to już jest masakra. Ta. No i niestety, teraz niebieska wygrana. No to nie moja drużyna. Mm. Musi być tak podzielony moim zdaniem zespół, że trzy cztery osoby pchają, a reszta sabotuje przeciwną drużynę. No bo tak jak wszyscy biegają po mapie, no chyba nie wiedzą, jak w to grać. Chyba nie wiedzą, nie wszyscy wiedzą, jak to grać. Dobra, na koniec sobie zagram jeszcze Endless. O, cztery osoby tylko. To może nie na koniec. Hmm, hmm. To tak dla, rozluźnie-, dla ro-, ro-, rozluźnienia. I chyba jedna osoba musi odpaść. Tak jest. Jedna osoba musi. Spróbujmy kogoś wyrzucić. Oj, nie trafiłem. A to w ogóle mam tego nowego, tą nową emotkę, która nic nie robi. Muszę ją zmienić z powrotem, widzę, bo...
A nie, ona robi, ona robi, wiem. Nie wiem, jak można zaraz ją wykorzystać. Spróbujemy. Czy ona tak zadziała, jak myślę, że będę mógł przeskoczyć ścianę z jej użyciem? Czy nie będę mógł przeskoczyć ściany? Nie mam pojęcia kompletnie, co to, co ta... O, dobra, czekajcie. Nie, nie da, nie działa. Hmm. Nie będę rozbijał tego. A po co to rozbijać? W sumie. Ja nie wyrzuciłem go, ale było blisko. Dobra, to przejdziemy. O, tak jakoś przeskoczył dziwnie dalej do przodu. Można to jednak wykorzystać do jakiegoś skakania. Dobra. Mamy tutaj przeszkodę. Czy kolega chyba nie przeskoczy, wydaje mi się. O, przeskoczył. No, emotka. Ojej, nie uda-, udało mi się. Dobra, tutaj przeskoczył. Tam też przeskoczył. O, ja na emotkę to przejdę. Nie będę tu się wygłupiał. Dobra, oni tu porozbijali, to można przejść normalnie. Uff, w ostatniej chwili udało się. Tu przejdziemy. No dobra, zostały dwie osoby. mister Saszyn i ja. Kamykos. Słuchajcie, jeżeli y, wam się podoba, dajcie łapkę w górę. E, możecie też zasubskrybować, jeżeli tego nie robicie. Bardzo by mi to pomogło. Mm, serdecznie zapraszam do subskrypcji. dwustu niewiele mi zostało, a to już dwójka z przodu to już coś. Dobra, co my tu mamy? Kolego. No, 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 no. Nie, tam przejdzie jednak. A i nie trafiłem, abym chciał, prawie by mi się udało go zrzucić, no, wtedy. Jakbym go tak trafił, o, klockiem, to by już mu się to nie udało skakanie. Tak chciałeś zrobić, jak ja teraz? No, przeskoczył, dobra. Ach, nie w tą stronę. Dobra.
Kolega wie, jak grać. Widzę, że umie przechodzić przy poszczególne przeszkody. Chociaż tutaj pamiętam, wcześniej miał problem z tym, z tą przeszkodą. O. A, minuta, minuta już jest wal-, walki. Też przejdzie przez środek. To się zabawa zrobiła właśnie na takich przeszkodach, nie? Ach. To była dobra próba, myślę. O, co on zrobił? Ach, no dobra, udało mi się. Miałem zamiar przeskoczyć to górą, ale jemu chyba nie zdążył już do kolejnej przeszkody i udało mi się wygrać. Po raz drugi w tym odcinku. Wow, nieźle. No dobra, to sobie zagramy jeszcze tą... Dojść do trzeciej rundy. Okej, to zdobyłem jakieś tutaj, widzę, misję. Co jest fajne. I przesyłka specjalna. Spróbujmy, no. E, czyli teraz wszystkie wydarzenia będą związane z minionkami, chciałem powiedzieć, a to animki. No. Animki. Looney Tunes, no. Dobra, dajemy, spróbujmy. Spróbujmy przejść. To tak się zastanawiam, dwudziestu, czyli dziesięć na dziesięć. No tak pięć osób przepycha wózek. Ja chyba teraz będę tylko przepychał wózek. Czy pilnował wózka. Tak latałem, latałem, a... Czyli będziemy eskortować bombę. To jest moje zadanie. Eskortujmy. Dobra, tu mamy... A, wzięli tutaj, dobra. Eskortują. Mogę sobie tu stać. No nie zrzucaj mnie. No przecież jak mnie zrzucisz... Cześć. No, mają przewagę, wygrywają, słuchajcie. Mamy razy dwa. Ojej, ale wpadłem. Ale wpadłem. O, przegramy to chyba znowuż niestety. Mamy, przyspieszamy ten wózek. O, tam mają pojedynczego. Tu pod górkę. Aha, dlatego mamy pojedynczego. Gdzie oni są z tym wózkiem? Jesteśmy pierwsi. Ale mnie tutaj, ale mnie tutaj zmiotło. Dalej, dalej, ciągnijmy, ciągnijmy. Trzech mamy. Trzy.
Nie tego miałem. Ojej, nie przeszedłem tam przez ten. Zapomniałem, że tam jest ten promień. Tu trzeba... No, udało się. No dobra, i co teraz? To tylko jest jedna runda chyba, prawda? Koniec rundy. Jest, przeszliśmy. Ale to coś się popsuło, widzę u wydawcy, bo nie pokazuje wszystkich wygranych, tylko czterech najlepszych. Może, nie wiem. <laughs> No dobrze, moi drodzy, słuchajcie, to w tym odcinku będzie wszystko. Ja mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, tak jak mówiłem. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hejka, pa pa!